Co by dziś porobić? Czy on do mnie macha? O rety, cześć! Aaaa! Zaraz, co? Czy ona wpadła do basenu? Pomogę jej. Biedactwo! Proszę, okryj się kocykiem i rozgrzej się. Dzięki. O rety, jesteś taka piękna. No cóż, chętnie ci pomogę. Zawsze mam przy sobie zapas. Do dzieła. Tu jest za dużo tosterów. Ha? Co to? A, budzik. Uff, jeszcze 5 minut. Tak, pora wstać i wybrać się do szkoły. To będzie genialny dzień. O, nie, wracam spać. Dobrze, zacznę się szykować. No, twarz czyściutka. Zaraz, zaraz. Nieważne, to nic takiego. Przeczeszę włosy palcami. No i proszę, to wystarczy. Czas wybrać okulary na dziś. Może niebieskie? Albo te w stylu Harry'ego Pottera. Tak, świetnie. Którą bluzkę włożyć? Białą? A może w kropeczki? Jednak białą. Będzie świetnie. Och, czemu szkoła jest tak wcześnie? Chwileczkę. Nie, nie, nie. Pryszcz? I to na czubku nosa? Dobrze, to powinno mi pomóc. W międzyczasie umyję zęby. Wygładzę pory w skórze. Uwielbiam to. Jeszcze maskara. 99, 100. No, włosy z głowy. Pora wybrać ciuchy. Może to? Czerwona spódnica i różowa bluzka. Pasują do siebie? Chyba tak. Tak, miałam rację. Wyglądam super słodko. Dobry, gotowa do wyjścia? Bo ja tak. Muszę sprawdzić, czy wszystko spakowałam. Na pewno będę musiała poprawić makijaż. Wezmę też flamastry. Może się przydadzą na plastyce. Och, czemu suszarka się nie zmieści? Jednak nie da rady. Co jeszcze? Ten zeszyt? Nie, po co mi on? W porządku, gotowa? No to w drogę. O kurczę, Mowgli naprawdę opuści dżunglę? Niesamowite, totalnie chcę to zrobić. O ja! Nie wiem, co myśleć. Smucić się na wesoło? Muszę się napić. Wow, świetna książka. Zaraz, co się dzieje z moją twarzą? A, wysyp krost! Wyglądam jak Klaudia Syfer. Ach, nie mogę na to pozwolić. Muszę coś zrobić. Muszę je powyciskać. Hm? Co się dzieje? Wyczuwam, że ktoś niszczy swoją skórę. Hm? Ach, co ty robisz? Przestań! Nie! Nie wyciskaj ich, tylko pogorszysz sprawę. Dobrze, że się przyjaźnimy. Pomogę ci.
Co to jest? Co z tym zrobić? Przykleiłaś mi naklejkę do twarzy? Tak. To lek na trądzik. Wyleczy twoje pryszcze. Zaufaj mi. Przykleję je na wszystkie wypryski. Poważnie? Okleisz moją twarz naklejkami? Tak, będziesz miała całkiem gładką skórę. Czuję się jak książeczka dla dzieci. W porządku, mogę je teraz zdjąć. Nie, nie, nie. Zostaw je na 4 godziny. 4 godziny? Tak długo? Drukarki strajkują. Hej, wstawaj! Zostało ci tylko kilka sekund. W porządku, zdejmij je. Bierzemy pierwszą. Wygląda świetnie. Będziesz zachwycona rezultatami. Tak, miałam rację. Daj lusterko, chcę zobaczyć. Wow, niemożliwe! Popatrz, jaką mam ładną cerę. Jej! Zaraz, co ty robisz? Nic dziwnego, że tak ci pryszcze wyskakują. Świetna książka. Burger też wdechę. Hej, przesuń się. Gotowa na przebieżkę? Chodźmy. Ćwiczenia? Nie, dzięki, to nie dla mnie. Myślałam, że chcesz poprawić kondycję. Cóż, faktycznie tak mówiłam. A poza tym chcesz zrobić wrażenie na pewnym chłopaku. Masz rację, tak też mówiłam. Dobra, idę. W porządku, rób to co ja, a poprawisz formę. Ach, męczę się od samego patrzenia. Pamiętaj też o ramionach. Nie tylko nogi. Dalej, pobiegnijmy tędy, tu jest ładnie. Skoro tak mówisz. Hej, przestań się obijać. Przyspiesz i ciśniemy. Krok za krokiem. Tak się to robi. Matko, zara umrę. Nie umrzesz, wyluzuj. Po prostu ćwicz dalej. Wyobraź sobie, że całujesz te urocze usta. Super, jeszcze kilka powtórzeń. Świetnie ci idzie. Jeszcze, dawaj, wytrzymaj ból. Matko, padam z nóg. Chyba nogi mi się zepsuły. Dobrze, że w końcu jestem w domu. Ty, mój burger, dalej tu jest. Padam z głodu. Tak, hono do mnie, pyszotko. Zaraz, lepiej się ukryję, żeby nie mieć kłopotów. Tu będę bezpieczna. Smacznego. Hm? Gdzie ona? Przecież wróciła do domu. Ani widu, ani słychu. Gdzie ona się podziała? Zaraz. Słyszę odgłosy żucia. Ha! Znalazłam cię! Naprawdę myślałaś, że się przede mną ukryjesz? Oddawaj to. Tak się napracowałaś. Nie zmarnuj tego. Proszę, jak jesteś głodna, to jedz jabłka. Zrobimy z nich mus. Jest smaczny i sycący. Proszę bardzo, pij. Samo zdrowie. Serio? To wcale nie jest smaczne. Faktycznie, okropnie smakują. Wybacz. O matko, matko! Nie umiem w chodzenie na obcasach.
Musisz przenieść ciężar na palce, nie na pięty. Dobrze, chwileczkę. Słuchaj, wyprostuj plecy i głowa do góry. Proszę, teraz spróbuj. Dobrze, dobrze, zaczynasz łapać. A może nie? To beznadziejny przypadek. Ma w plecaku całą masę książek. W sumie mogą się przydać. Książki na głowę i staraj się ich nie zrzucić. To ci pomoże. Widzisz? Popatrz. Chodź w ten sposób. A, już rozumiem. Tak jest, dajesz. Czekaj, zaraz, zaraz. A gdzie obcasy? Chodzi na bosaka. I po co to ćwiczenie? Ej! No dobra. Niech ci będzie, włożę je. Nie, moje książki i okulary. Auć! Uff. Wow, ale dziś gorąco. To trochę potrwa. Jej książki też dostają po głowie. No dalej, dalej! Hej, hej, chyba już rozumiem, patrz! Tak, udało się! Wiedziałam, że dasz radę. Jesteś super! Co? Co ona takiego wyprawia? Cześć! O! Uuu, to chyba bolało. Auciu. Ach, za dużo kosmetyków. Od czego mam zacząć? Hej, na co patrzysz? Skąd to wszystko wzięłaś? Kupiłam, ale nie wiem, co robić. Pomożesz mi? Proszę, proszę, proszę. W porządku, pomogę ci. Chodź ze mną. Uuu, co za miejsce! Jakie ładne! Podoba mi się. Wow! Naprawdę? Weź głęboki wdech i przygotuj się. Zaczynamy! I gotowe. Przejrzyj się w lusterku. A, rety! Nie, nie ma mowy. To przesada. To do mnie nie pasuje. Przepraszam, nie podoba mi się. Co? Ale czemu? Wyglądasz ślicznie. Tak, ale wolę naturalny wygląd. Nie taki. Aha, dobrze. Nie martw się. Zrobię ci inny makijaż. Wypróbujmy inne kolory. Okej, oby to pasowało. O, rety! O to mi chodziło! Nie wyglądam, jakbym miała makijaż. Dzięki! Świetnie. Cieszę się, że ci się podoba. Uff. Hej, zrobimy sobie zdjęcie? Wrzucimy je na Insta. Uśmiech. Jesteśmy najlepszymi psiapsi. Proszę, zaraz ci prześlę, ale najpierw opublikuję. Co ona tam ogląda? Uff, nie widzę bez okularów. Proszę, spójrz tylko. O, co ty robisz? O, wygląda doskonale. Świetna robota, ale potarłaś oczy i zepsułaś makijaż. Przynajmniej zdjęcia się udały. O, spójrz na nie. Wspaniałe. Kiedy ona stała się popularna? Ma piękną sukienkę i makijaż. Nie wierzę. Włożyła buty na obcasie? Jak ona to robi?
Co do? Ło! Nie mogę oderwać oczu! Auć!
Co to za hałas? O rety! <laughs> Świetna robota.
Co byście zrobili, żeby zostać popularnym? Piszcie w komentarzach. Wyślijcie ten filmik znajomym, zostawcie lajka i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków. Bajo!